Intel! Intel! Głośniej, nie słyszę was! Dobra, słuchajcie, tu jest środek, dzielimy was znowu na dwie strony. To będzie prawa, to jest lewa. Najpierw prawa, chcę usłyszeć, jak krzyczycie Intel. Dobra, wystarczy, teraz lewa. Dobrze, a teraz wszyscy razem. Intel! Intel! Głośniej krzyczymy cały czas. Pamiętajcie o konkursach, które dla was przygotowaliśmy. Możecie wygrać naprawdę fajny procesor Intel Core i siedem Extreme Edition o wartości tysiąca dolarów. Pierwszy konkurs to Shootmania, drugi iRacing. Gorąco was zapraszamy. Koszulki nam się już skończyły na teraz, ale odwiedzajcie nas częściej. Będziemy na pewno jeszcze je rzucać. Intel! Intel!